Siemaneczko, słuchajcie, witam Was trzydziestego września, e, piąteczek, zrobiliśmy zakupy. E, I co? I to jest jeden z tych momentów, gdzie zakupy mogłam zrobić na tygodniu, co jest bardzo fajne. Tak raz w miesiącu mniej więcej może mi się to przytrafić, czasem rzadziej, <clears throat> czasem częściej, e, ale dosyć randomowo, więc korzystam z tego i zrobiliśmy rano zakupy. Budżet na zakupy to było sześćset złotych, bo my robimy zakupy mniej więcej od dziesięciu do czternastu dni, e, więc ja robię plan na dziesięć dni, a z tych produktów przeważnie ciągnę jeszcze na kolejne kilka, więc podejrzewam, że tutaj dwa tygodnie będą z opcją taką, taką dokupowania warzyw, ale ponieważ było bardzo dużo mięsa w no, dosyć dobrych cenach powiedzmy, to z tego mięsa będziemy żyć pewnie cały miesiąc, jak nie więcej, bo ja z dzieckiem ciągle jestem na diecie i my mamy porcje odważane, czyli tam dziewięćdziesiąt gram czy sto dziesięć na jakieś tam mięsko i z jednej piersi tam mamy, nie wiem, kilka tam posiłków, więc też nie korzystamy z tego nie wiem jak. Nadal jemy chude mięsa. Dla mojego męża kupiłam łopatkę, szynkę, które będę robić w wolnowarze, więc myślę, że z mięs będziemy dosyć długo sobie egzystować. Mięsa w Lidlu były w dosyć spoko cenie i ogólna wartość promocyjnych cen zrabatowanych to jest trzydzieści złotych. Więc no, człowiek się cieszy z takich rzeczy po prostu, bo trzydzieści złotych teraz to jest sporo. I to są takie faktyczne, wiecie, promki, bo ja mniej więcej kupuję bardzo podobne produkty, widzę, które są w dobrej cenie, które nie. Także już potrafię ocenić, czy to jest ściema, czy to jest po prostu <laughs> dobra promocja. No a co tam do żarcia będzie w tym tygodniu? No to dzisiaj robimy dla męża, zrobię babkę ziemniaczaną. Na Mazurach jada się babkę ziemniaczaną, ja nie jestem na Mazurach, on pochodzi z Mazur. Babkę ziemniaczaną na boczku. To nie jest moje, moje ulubione danie świata, ale on to bardzo lubi, więc on będzie to jadł przez dwa dni. Ja sobie z dzieckiem zjem zupę z kurczaka. Później planuję krupnik, kotlety w mące gryczanej i mój mąż jeszcze sobie tutaj doje babkę pewnie. A później danie ryżowe. Danie ryżowe to jest ryż brązowy gotowany z piersią lekko podsmażoną, z tymiankiem, papryką, ogórkiem kiszonym. Możecie dać warzywa, jakie lubicie, typu groszek albo kukurydza. I zupa gyros. Ona jest bardzo treściwa, więc zobaczę, czy będziemy tą zupę jeść w tym dniu, czy na przykład na kolejne. Dla męża zaplanowałam burgery i tutaj albo z piersi mu zrobię, albo z tych łopatek z wolnowaru. I nuggetsy dla mnie i dla dziecka w takiej wersji trochę low carb.
Na dwa dni, więc troszkę więcej, to będzie z piersi. Focaccia ziemniaczana dla męża, ja sobie uszczknę spróbować. Kotlety w mące gryczanej już były, tak, tu były, więc to sobie zamrożę na ten dzień tutaj. Tutaj sobie mąż będzie tą focaccię ziemniaczaną jadł. Ja tu sobie zjem z dzieckiem pióre z kalafiora i selera i do tego jakoś białko będę musiała dodać, więc zobaczę, jakie to białko dodam. Czasem tuńczyk z wody, czasem mięsko, czasem ryba. Bolognese taki dla wszystkich zrobię, czyli z drobiu, pasaty. A propos pasaty, ale mieliśmy wtopę. Dzisiaj jak mój mąż wnosił wszystkie zakupy ciężkie, rozerwał się taki koszyk, w którym niósł pasaty. I jedna rozbryznęła się na pół klatki schodowej, wyglądało, jakbyśmy po prostu piłą tarczową um, jakieś sprawy z sąsiadami załatwiali, więc mieliśmy mycie jeszcze całej klatki. <laughs> Więc teraz pachnie po prostu klatka od dołu do góry, ale przynajmniej nie ma już ślady, śladów krwi na ścianach. Yy, Burgery z szarpaną wieprzowiną dla męża, pita z mięsem, pitę sobie sama zrobię. I tutaj też ja z dzieckiem będę chyba jeść mięso z sałatą lodową albo tuńczyka. On takie lubi rzeczy. Czasem daję tutaj grzanki z chleba pełnoziarnistego. W niedzielę dziewiątego będziemy jeść resztki, naprawdę ich będzie naprawdę dużo. Wartość wszystkich zakupów to pięćset siedemdziesiąt sześć złotych, czyli zmieściliśmy się w budżecie i będę przedłużać jak mogę te tematy. To sobie zrobię wolnowarza, a później od razu rozporcjuję na takie porcje, jakie uznam, że będzie jednorazowo dla męża, więc w siateczkę jakąś po prostu zamrożę, podpiszę i będę wrzucać w taką siatkę w zamrażalkę skrzyniową tylko dla niego, żeby to szybko wyjąć, żebym wiedziała, co tam jest. Mięso standardowo umyję, wysuszę i do siateczek po jednej piersi osobno. Szalejemy, bo szalejemy. No kto szaleje, ten szaleje. Co tam? A, tiramisu będę robić dla męża. Ja ciągle nie żrę, słuchajcie, jeżeli chodzi o dietę. Trochę plateau, ale sześć kilogramów z hakiem mi spadło. Mój syn chyba cztery i pół jakoś tak. Więc bardzo dobrze, niedługo mamy spotkanie już ostatnie z dietetykiem i na tym spotkaniu nam powie, jak żyć dalej. Ale słuchajcie, no nieźle, już naprawdę dwa miesiące minęły, idzie się przyzwyczaić. Więc dlatego może tak dużo mięs, bo ja lubię mieć proteiny w zamrażalniku, bo jak nie mam pomysłu, czasu, coś tam, to złapię i zawsze coś wymyślę. Trochę chemii też nam zabrakło, dlatego podwyższył się ten rachunek, czyli gdzieś tu odłożyłam papier toaletowy, jakieś tam ścierki, pasta do zębów, tego typu historie. O Boże, kocham to. Muszę spróbować koniecznie.
E, I co? I trochę wędlin. Ach, te wędliny po prostu. To mamy po prostu w drugim posiłku wędliny i ja też je wypakuję i zamrożę, żeby było łatwo wyjąć. To dla męża. Chlebów praktycznie w ogóle nie brałam, bo były drogie, nie było żadnych promek, ale wzięłam trochę mąk, pełnoziarnist-, pełnoziarnistą wzięłam i białe. I ja pół na pół mieszam, robię pszenno-żytnie, to jest żytnia dwa tysiące i robię dwa takie bochny <laughs> od razu, <laughs> więc będę miała chleby i zrobię też bułki na podobnej zasadzie, więc tym razem przez dwa tygodnie sama będę robić pieczywo. Promki były, słuchajcie, dziesięć złotych chyba za tego kurczaka zapłaciłam, całkiem spoko cena. Kurczak awaryjny to jest spoko sprawa, bo to jest kilka posiłków dla nas. Kasz nie brałam, kaszy ciągle dużo jemy, ale kaszy jeszcze trochę mam, więc nie musiałam tego brać. A tu mamy ofiarę naszego wypadku na klatce schodowej i muszę teraz przejrzeć, co tam pękło i starać się odratować sytuację z <laughs> masłem orzechowym dla męża, bo to była dobra promka, więc szkoda by było. Eee, I co, słuchajcie, no miałam odpowiedzieć na pytanie, jakie mam ulubione dania. Ja nie mam jakoś tak specjalnie, wiecie, ulubionych dań, bo ja zawsze mam ochotę na coś innego. Eee, czasem wracam do pewnych rzeczy, lubię rzeczy typu na przykład dania ryżowe, do których mogę dać pierś z kurczaka podsmażoną z warzywami, które lubię. Ja lubię ziemniaki niestety, co totalnie jest skreślone teraz na mojej liście dietetycznej, <laughs> więc bardzo lubiłam wcześniej pióre ziemniaczane, uwielbiałam buraczki, w ogóle barszcz czerwony uwielbiam. Bardzo różne dania lubię, lubię robić, w ogóle gotować, więc dla mnie to nie jest jakiś problem tam przygotować czy ugotować, wymyśleć. Czasem sięgam do przepisów takich kuchni z różnych stron świata, ale też bez takiego zbędnego, wiecie co, wymyślania i kupowania po prostu pędów bambusa. Staram się po prostu kreatywnie podejść do sprawy i próbować sobie różnych rzeczy i niektóre rzeczy zostają z nami. Więc tak, troszkę warzyw kupiliśmy, kalafior był fajny, ziemniaków trochę więcej, bo ta babka ziemniaczana teraz dla mojego męża wpadnie, jakieś tam pomidory. Po co oni robią to z ogórkami, słuchajcie, to jest okropne. No i mam ochotę jakieś tam zrobić e, rosoły, jakieś takie rozgrzewające zupy. Jeżeli nie będę miała tu ochoty ani pomysłu, to powtykam tam zupy, kremy na przykład z cukinii. A my mamy w zaleceniach dietetycznych, że mamy to traktować jako danie i obok zupy mam zawsze stawiać e, kaszę jakąś ugotowaną. I powiem Wam, że taka opcja zupełnie starczy i tam już nie trzeba jakoś się specjalnie dopychać. To jest pełnowartościowy, fajny posiłek, do tego jakieś białko przeważnie typu mięso do środka mam wrzucić. Więc um, Te zupy też troszkę formułę zmieniły u nas, ale są zupełnie, zupełnie spoko, także, także okej. Pasaty u mnie muszą być, bo ja bardzo często z nich korzystam, szczególnie że mają fajny skład. Może skuszę się w następnym roku, sama sobie porobię jakieś przetwory. W tym roku powiem Wam, że jakoś nie miałam ani chęci, ani siły, już po prostu wszystko mi opadło, więc nie miałam ochoty w ogóle. Także fajnie, cieszę się z tych promek na mięso. Dużo tego jest. A ciągle sobie odkładam kasę, żeby zrobić duże zakupy w sklepie mięsnym. Muszę jeszcze obczaić, czy po prostu dobre to mięso tam jest. A póki co fajnie, że były te, mm, te promki. Na mięso czeka mnie dzisiaj sporo pracy, bo chcę to rozporcjować, zrobić kilka dań na przyszłe dni, żeby już e, mieć gotowe przynajmniej takie półprodukty. A, masło było, w... ale wiecie co, promocja, pięć chyba coś tam. <laughs> Kurde. Chociaż te, te nie w promocji były obok za siedem dziewięćdziesiąt, <laughs> ale dobra no. Więc wzięłam trzy masła i ja robię tak przeważnie, że po pięćdziesiąt gram kroję na takie paski, przydzielam je takim papierem po chlebach często. O, tym papierem przydzielam i wsadzam do zamrażalki, sobie po kawałku po prostu wyjmuję. Więc tak, i wzięłam coś takiego, myślę, że do jakiegoś pieczenia czy coś to byłoby całkiem spoko. Zobaczymy mascarpone do tiramisu, który może tylko liznę. Także tak. I co jeszcze Wam powiem? W Biedronce się wkurzyłam troszkę. Ja nie lubię tej naszej Biedronki bardzo, bo mają małą przestrzeń, strasznie dużo towaru. Ja nie wiem, czy to jest charakterystyka wszystkich Biedronek, ale no u nas tak jest. W każdym razie był bardzo duży wybór oliwy z oliwek z Grecji i to otagowanie ich cenami na czerwono z daleka Wam sugeruje, że wszędzie jest promocja. Podchodzicie, a to dupa nie promocja. Więc czasem mnie to denerwuje, takie wiecie co, zagrywanie naszymi emocjami <laughs> w sklepach. Bardzo trzeba to sprawdzać, jaka jest cena za mililitry, za kilogramy, za, za gramy i tak dalej i porównywać po prostu, bo powiem Wam, że te kurde promocje to czasem naprawdę szczapy są. No, także, także spoko. Biorę się do roboty dzisiaj, naprawdę mam kupę pracy. Cieszę się z tych zakupów, dwa tygodnie z bani, teraz będziemy tylko warzywa dokupować. Przeważnie dokupujemy pomidorki, ogórki, sałatę, tego typu rzeczy, bo ja i mój syn najłatwiej nam to po prostu wchodzi. Czasem kapustę kiszoną jakąś dokupimy, czasem w ogóle kapustę na a la Bolesława, bez majonezu takiego, tak. Czy on często mnie prosi o brokuły, a te brokuły raz są fajne, raz nie są fajne. Yy, więc, więc tak, spoko. Spoko, biorę się do roboty. Sześć stów pyknęło, jest na tym stole sześć stów. Widać? Nie widać. No ale co wam powiem, no mięso, no mięso, ale jakbyśmy nie jedli mięsa, to pewnie inaczej musielibyśmy to też uzupełniać i podejrzewam, że ta dieta bezmięsna również jest droga, że to nie jest tak, że, a, że tylko mięsożercy tyle wydają. Myślę, że to po prostu wszyscy tyle wydają, którzy starają się jakoś to, kurczę, panować nad tym wszystkim. No, yy, także tak, do końca miesiąca budżet mam tysiąc pięćset, więc dziesiątego mój mąż dostaje wypłatę, wtedy zrobimy kolejne zakupy i tam budżet będzie dziewięćset złotych, dobrze myślę, tak jakoś tak. Eee, albo osiemset w Lidlu, w Biedronce, a resztę przeznaczymy na jakieś takie warzywa jeszcze do dokupienia, bo myślę, że te warzywka zjemy w jakieś cztery pięć dni. I trzeba, ja jeszcze mam troszkę z poprzednich zakupów, poza tym mam jeszcze troszkę rzeczy w ogóle z poprzednich zakupów, typu mam jakieś tam mięso, jakąś tam porcję rosołową i to wszystko muszę po prostu pospisywać i powtykać tam. Więc będzie kreatywnie w tym miesiącu. Yy, tak, bo budżet mam napięty, a propos napiętego budżetu. Yy, dzisiaj planuję nagrać film a propos rozpisania budżetu, także zapraszam Was. No może dzisiaj, może jutro wrzucę. Mam nadzieję, że dzisiaj. Zobaczę jak tam z czasem, bo jeszcze jak widzicie trochę mnie tu czeka. Ja w ogóle powinnam mieć asystenta od robienia tych rzeczy. <laughs> Od porcjowania, wsadzania do zamrażalki, podpisywania i tak dalej. Ale spoko, no Biedronka ma kilka artykułów, które są faktycznie tanie. To i to. I to są te artykuły, które na przykład mój mąż tylko je, ale to już jest oszczędność, no bo w porównaniu to w Lidlu mamy takie bułki za cztery złote, w Biedronce są za dwa. No to jest duża przebitka. Może to jest kwestia jakby też a, określonej marki, także nie ma a, zbyt dużego wyboru i w Lidlu biorę przeważnie jeden gatunek. No, ale no w tym miesiącu gotujemy, robimy troszkę więcej, a szczególnie pieczywa i różnych takich pit i tego typu rzeczy, focacci, żeby, a żeby można było to rozporcjować, bo wydaje mi się, że dużo z tych rzeczy, na przykład krupnik, który zaplanowałam na jeden dzień, spokojnie będę mogła zrobić jeden słoik, zawekować i gdzieś go jeszcze powtykać. I, i dużo jest takich e, tematów, które tu będę w ten sposób robić, na przykład bolognese. Też ja nigdy nie robię na porcję na jeden dzień, bo to jak robię z pięćset gram mięsa czy dwieście pięćdziesiąt, to tego trochę wychodzi. Daję tam marchewki, daję tam pasaty, tego jest sporo, więc myślę, że ja to zawekuję do zamrażalnika i w ten sposób po prostu przedłużam sobie niektóre rzeczy, a później już jakoś tak kreatywnie dodaję różne inne tematy. Dobra, słuchajcie, kochani, ja kończę. Robota czeka. Mam nadzieję, że z Wami jeszcze przy budżecie dzisiaj się zobaczę. Także, no co, no miłego weekendu. Nie dajmy się zwariować, przestajmy oglądać wiadomości. <laughs> Ja nie wiem, oglądałam dwa dni wiadomości, już mam głowę kwadratową, więc powiedziałam sobie, przestanę i tak, nie mam na to dziadostwo wpływu. Dobra, buziaki kochani, miłego weekendu. Pa, pa.